Radio Natura.
Od duszy dla duszy. Dokąd zmierza człowiek? Planeta Ziemia jest materialną planetą, a my na niej, jako duchowe istoty, mamy nieść miłość i pokój. A co tak naprawdę robimy? Czy tę miłość i pokój wprowadzamy w nasze działania na tej planecie? Czy miłość i pokój wkładamy w materię? Czy miłością i pokojem emanujemy w naszym życiu do siebie i do innej istoty? Jaką miłość i szczery, bezinteresowny pokój dajemy? Jaka jest intencja miłości i pokoju, które przekazujemy? Człowiek zapomniał, co to znaczy szczera miłość i pokój. Euforię nazywa miłością, a pokój, który rozumie, to pokój, który ktoś ma za niego wprowadzić. Nie rozumie, że powinien zacząć od siebie. Człowiek nie tworzy pokoju i miłości, dla których tu przyszedł. Człowiek czerpie pożytki z materialnego świata i twierdzi, że jeszcze mu się należy. Zastanów się, co ci się należy, człowieku. Czy w ogóle ci się coś należy? Każdy, kto jest rozumny, nigdy nie powie, że mu się coś należy. Rozumny człowiek skupia się na tym, ile dał bezinteresownie. I to jest celem życia. Dawanie jest celem życia rozumnego człowieka. Dokąd zmierzasz, rozumny człowieku? Do dawania pokoju i miłości przez całe swoje życie?
Inteligentny człowiek w świecie energii. To znaczy kto? Abyśmy w ogóle zaczęli mówić o inteligencji w energii, to najpierw musimy zrozumieć, czym jest szczerość do samego siebie. Przede wszystkim to nie zamiatanie problemu pod dywan w postaci dywagacji nad problemem, czy też udawanie, że nie widzę problemu. Szczerość to rozwiązanie problemu. Jeżeli relacje z drugim człowiekiem nic nie wnoszą do rozwoju duszy człowieka lub duszy kolektywnej, to czemu mają służyć? Czy tylko po to, żeby sobie pogadać? Sens rozmów jest wtedy, jak możemy podnieść duszę zbiorową danej idei, w tym i swoją. Każdy więc kontakt z drugim człowiekiem powinien służyć szczerości do samego siebie. I jak sięgniemy po szczerość do samych siebie, to dopiero wtedy możemy mówić o inteligencji człowieka w energii. Definicja inteligencji w energii jest prosta. Inteligentny człowiek czuje, gdzie tkwi problem i po prostu go rozwiązuje. Czy to nie proste i bez kombinacji? Lecz szczerość do samego siebie jest podstawą, aby to czuć i aby załatwić sprawę tak, jak się jej to należy. Czy rozumek należycie wykonuje swoją pracę? Człowiek to dusza i ciało. Człowiek to wielkie dzieło stworzenia. Rozumek to bieganina myśli w głowie człowieka. Rozumek jest składową człowieka i to od wolnej woli, czyli od wielkiego ja, zależy, jaką człowiek da przestrzeń na rozwój rozumku, czy nawet doprowadzi do stanu, że wolna wola nie panuje już nad jego konfabulacjami. Rozumek robi tyle, ile damy mu przestrzeni na działanie. Więc ile ja, jako wolna wola, dam mu przestrzeni, tyle on działa. Czyli rozumek jest wykonawcą zlecenia dawanego przez wolną wolę.
Człowiek jest wielką, poukładaną fabryką. Tylko od architekta tej fabryki zależy, jak to będzie poukładane. A kim jest ten architekt? Architektem w materii jest wolna wola, która w kontakcie z duszą tworzy przestrzeń do rozwoju duchowego w materii lub gdy tego kontaktu jest brak, nie wprowadza przestrzeni na rozwój duszy człowieka. A rozumek zawłaszczył całą przestrzeń i podsyła wszystkie myśli człowiekowi, takie, które nic nie mają wspólnego z duszą. Podrzuca też takie, które chwilami o duszę zahaczają, lecz któż to odgadnie, co jest co, bez prowadzenia przez duszę? Jest takie powiedzenie, że materia nie lubi pustki. I tak właśnie jest w tym przypadku. Brak dania przestrzeni do rozwoju duszy tworzy przestrzeń do rozwoju rozumku. Wolna wolo, gdzie się zagubiłaś? Wolna wolo, czy materialny świat tak cię zauroczył? Wróć do źródła, czyli do duszy człowieka i naucz się od początku życia na ziemi. Rozumek. Rozumek, cóż to takiego? Człowiek to skomplikowana, rozumna istota, składająca się z miliardów żyć, a każde życie to oddzielna dusza. Jednym z takich żyć jest rozumek. Z czego się składa? Cały materialny i tylko materialny świat mieści się w rozumku. Rozumek to także strach. Rozumek podsyła nam materialne rozwiązania, które są oparte na strachu. Na początku jest euforia, wynikająca z okazji, jakiej dostąpiliśmy w materii. Ale po czasie ta euforia zmienia się w strach, gdyż paliwem rozumku jest właśnie strach.
Obecny, materialny świat oparty jest na niezrozumianej emocji duszy, którą zmieniono w chciwość, chęć posiadania, a skutkiem końcowym tego jest tak zwany rozumkowy strach, jako zapłata za chwilę życia w poczuciu zdobywcy, posiadacza, właściciela, dominanta, władcy. Pamiętaj, korzystając z rozumku, musisz, ale to musisz zapłacić strachem. Jest to cena za chwilę poczucia przyjemności w materii. Instytut Sacrum. Od duszy dla duszy.
Radio Natura.